Już tylko 24 dni do świąt, dzięki za przypomnienie, Biedronko kochana. Od 1 do 7 grudnia promocje obowiązują w kolejnej gazetce, ale Biedronka. Dzisiejszy filmik nie będzie porównywał tej gazetki z inną. Tych porównań w tym tygodniu już myślę dość. Dzisiaj przyjrzymy się oszczędnościom. Podliczę dzisiaj dla Was, ile można zaoszczędzić na wszystkich promocjach, które wskażę dzisiaj. No to zaczynamy od borówki amerykańskiej, którą możemy kupić za 8,99 300 gramów. Albo też mandarynka, świąteczna mandarynka, tak, luzem za 5,49, 45% taniej. Jeśli chodzi o pozostałe widoczne tutaj promocje, zajmiemy się nimi za chwilę, ponieważ Biedronka je próbuje wyróżnić. Proszę jak? Na całej stronie, taka rozkładówka. Majonez dekoracyjny Winiary. Wiadomo, mamy dwa rodzaje majonezów w Polsce, Winiary i ten drugi, kielecki. Jeśli chodzi o Winiary, to 9,49 za 800 ml. Pamiętajcie o tym, to jest dość duży słoik, a to jest, myślę, atrakcyjna cena. Olej kujawski 9,95, ale przy zakupie dwóch sztuk, no to rzeczywiście jest oferta bardzo dobra. Masło 5,99, kup 3, zapłać mniej. Też musimy więcej kupić, no ale któż nie kupuje trzech maseł? Przynajmniej ja 6, jak jest dobra oferta, to też i się zdarza, ale cena regularna to 6,99. No i wiadomo, papier toaletowy też się przyda, 18,49 z ekstraktem z aloesu. Papier velvet 16 rolek, trochę tego jest. Łopatka jest w dobrej cenie, 11,99 za kilogram. Zwracam też uwagę w tej gazetce na przykład na cebulę. Dodamy do dania i będzie danie zdrowe. 2 kg 4,89, 2,45 za kilogram cebuli. Albo też jabłka za 2,89, gruszki 3,49, marchew proszę 2,89. Taniej, taniej, taniej. Cieszymy się, jak jest taniej. 18,99 do 31 grudnia, czyli przedłużenie ceny kurczaka. W tej samej cenie przez listopad można było kupić kurczaka. Był on złotówkę droższy jeszcze miesiąc wcześniej. Może ceny spadają, może jest jakaś nadzieja. Schab wieprzowy bez kości 14,99. W dobrej cenie mamy też świeżą ćwiartkę z kurczaka 5,49 albo też kaczkę za 12,99. Ptasie mleczko. No, powiem tak, cena ptasiego mleczka to bywa naprawdę różna. Widziałem wczoraj w jednym z malutkich sklepów ptasie mleczko za 26 zł. Toż to skandal. W ofercie na święta w Biedronce 13,99. Torcik wedlowski. Bardzo dobry, aż by się zjadło. 14,94. Dziwna końcówka, zawsze dziewiątki są, a tutaj czwóreczka się znalazła. No i też czekolady.
Wedel w dobrej cenie w Biedronce. Co jeszcze mamy? Kawkę. No wiadomo, że muszę polecić kawkę. Kawa mielona w puszce, Lavazza 16,99. A taka puszeczka jak zostanie z nami, to naprawdę przyda się w kuchni. Tak, można dużo do niej potem zmieścić, niekoniecznie kawy i innych składników również. Albo kawa ziarnista, Lavazza za 60 zł bez jednego grosza. No bywała ta kawa tańsza, przyznam. Jeśli ktoś uważa, że to super cena, bo to kawa Lavazza, no to może spróbować. Woda muszynianka. Bardzo dobra, zielona woda. Zielone opakowanie. Woda przezroczysta oczywiście. Ale za złoty 99. To jest standardowa cena promocyjna tej wody. Przyznam, że dawno nie widziałem, żeby ona była poniżej tej ceny, a niestety zdarza się, że jest powyżej. Już nie w promocji. Sok 100% za 3,19 za jedną sztukę. Bywały te soki za 2,99, ale 3,19 to też nie jest wielka tragedia. Napój gazowany 5,49, Coca-Cola 1,75 litra. A w ogóle te kole teraz drogie są. Na przykład za puszkę płacimy złoty 99. Pamiętamy czasy, gdy puszeczka kosztowała taka poniżej złotówki? Pamiętamy, ale to se nevrati, jak to mówią Czesi. To przegląd wybranych produktów z najnowszej gazetki Biedronka. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, cześć.